Ja chyba nie ma. Nie wiem, nie znam się.
Znaczy tam było napisane, że jakiś event, coś tam dance.
Dance Macabre? Zaraz zostanie wytłumaczone
A to te- Teraz powinien chyba być.
No to to.
Będzie.
No,
No, to miłego eventu.
Dzięki nawzajem, dobrego.
To ja też O.
E, chyba o niczym nie zapomniałem, mam przynajmniej taką nadzieję, a więc tak, hej wszystkim. Ja jestem Wipowski, a dzisiaj przeprowadzę dla was event pod tytułem Dance Macabre.
Zbiórko.
O co chodzi w tym evencie? Zostaniecie zrespieni jako klasę D w klatce zero siedem dziewięć przy komputerku i waszym zadaniem będzie unikać plagi, który będzie łaził sobie po heavy. E, utrudnieniem będzie to, że w całym heavy będzie ciemno, więc dostaniecie przy okazji latarki. E, oczywiście chyba nie muszę wspominać, że cały event odbywa się w heavy, to chyba mam nadzieję, że logiczne. E, jeden z was będzie plagą, bo widzę, że V I P ów jak
Czyli
Ja bardzo chętnie chciałbym być plagą.
nie ma na razie. E, i tak samo prośba do plagi, nie resp zombiaków, ja to będę robił. Tak samo plaga oraz zombiaki będą mieli godmoda. E, mam nadzieję, że wszystko jest jasne.
Łatwe.
Dobra, to wypadałoby was zrespić.
No to tak.
O.
Elo.
Ale chotu.
Hejka.
Zasady są zrozumiałe mi.
No.
Dobra.
Ej, to
Skończony. Plaga nikogo nie zabija.
Ja chętnie chciałbym być.
Windows nie puszczajcie, jakbyście mogli.
Plaga nikogo nie zabija.
Dobra.
Skończony.
Mm, Dostaliście po latarce oraz po apteczce, żebyście mi tak szybko nie zginęli.
Latarkę włączyć trzeba, latarkę.
Eee,
Latarkę, latarkę.
Gdzie plaga ogólnie?
I Nasze światło, więc
Zabij się.
Latarka.
włączajcie latarki.
żyję.
Pyk.
Dobra. Włączamy.
Trzymajmy się razem.
Eee, oczywiście możecie dozwolone wchodzić gdziekolwiek chcecie tylko, tylko najlepiej by było, abyście nie popełniali samobójstwa, ani nic takiego.
Czemu?
Tak samo do zombiaków, jeżeli zobaczycie jakieś zombiaki, to wszyscy na dole, na dole w
Ej, ale- ej, ale ta jedna apteczka tam nie
No nie.
piasku starym.
Chłopaki do mm, Warheada.
Albo
Ej, wszyscy się trzymajmy razem, albo pójdźmy e, do lighta i sobie zróbmy karty, albo granaty czy coś.
Checkpointy są zablokowane.
Można do
Mam tu jeszcze jedną osobę do
A. Szkoda.
Nie, nie, wyrzuci mnie! Co za badziewie! A jednak chyba nie. Może coś, proszę. Nie wyrzucaj mnie. Nie teraz. Nie! Co za badziewie głupie, no. No nie. Co za gówno.
Dołącz mnie, proszę cię.
Maciej chyba, że ty nie respisz zombiaków.
No nie, już, Już
Dobra, e, chodźcie.
Chodźmy, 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 chodźmy. Prosto, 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 prosto.
Dobra, a więc co? Powodzenia.
Ja nie idę pierwszy.
Plaga to jest obok, plaga obok.
Wiem, że ty jeszcze spokojnie.
Bo tam jest plaga.
Yo.
Siema.
Też umarłeś, nic lol.
Dlaczego cztery osoby zeszły do mojej klatki?
Bo nie wiedzieliśmy, że widzisz w ciemnościach.
Nie no, nowy.
Nie.
Ale ścielił.
Co się, co, co jest w ogóle za event, czy co?
Jesteśmy zombiakami, zabijamy klasę D rozproszone po heavy.
I oni nic nie widzą, my
Nie, bo ja dopiero, ja dopiero wszedłem na serwer i od razu mi na zombiego dało.
No tak, tak, z nielicznych masz normalne światło, a reszta ma zaciemnienie.
Warhead, Warhead. Warhead. Oni są all, all Warhead praktycznie.
Ja zapomniałem, że te zombie widzą w ciemności i tak dalej. Jest.
Ci, którzy dołączają generalnie serwer na nowo, mają normalne światło, wszystko zapalone, bez overcharge'a.
Dlaczego jest jakieś dziesięć osób w Warheadzie?
No, mówiłem wam!
Zaraz się przekonamy.
No stwierdzili, że schowają się razem.
W klatce są jeszcze niektórzy. To są ich klatce.
Czekaj, chowaj, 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 chowaj. Ale już
Pływał raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, sypał pieprz do konfitury i mlecznej.
Kolejka, kolejka, no to stop, to
Ale
Ej,
Tam mam
Przepraszam, przepraszam.
Ja go zabiłem raz.
E, do B idziemy.
Dobra, Mister Dupaków.
Szybko do wind B. Do wind B, szybko.
Za Kazachstan.
Tam nikogo nie ma.
Tam na końcu korytarza bocman zgwałcił marynarza.
I oni są po lewej A.
Czy go zgwałcił, czy nie zgwałcił, odbyt mu zniekształcił. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wnieśmy to. Ale moim opowieść.
No, tu są, tu są, tu są, chodźcie, do windy.
Od falka byśmy płynęli, doskonale brała ryba. Mogłeś wtedy wędką złowić nawet wieloryba.
W windach są.
Która winda i gdzie i jak?
B.
No i to dwóch dupaków. Kto będzie tym wybranym?
Jest dupak w B.
Ej, a można zjeżdżać do lighta?
Nie no, jakby Wipowski nie powiedział, to wygrali.
Ty to oni są w lajcie pewnie siedzą jacy.
Się...
Już nie ma.
Wygrał.
No i nie ma.
Parę wygrał.
Bu.
Cześć.
Nic nie widzę, chwila. Pyk, dobra, jest światełko. Jeszcze jedna rzecz, pyku, pyku. Dobra, Arkeos, gratuluję, wygrałeś event. Kim chcesz być w następnej rundzie?
Komputer.
Komputer, dobra, więc